Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj, zresztą jak już chyba codziennie w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym, jestem dla Was z kolejną motocyklową nowością w naszej ofercie. E, no ale Yamaha F Z osiem już taką nowością u nas nie jest, ten model przewija się cały czas. E, jak tylko sprzeda się parę modeli, no to pojawiają się następne. No i faktycznie F Z osiem zagościło u nas, można powiedzieć, na dobre. E, bardzo fajnie sprzedający się motocykl, ale też nie ma co tutaj się dziwić. To jest po prostu bardzo udany model e, z podstajni Yamahy. Jeżeli szukacie czegoś pewnego, sprawdzonego, z historią i przygotowanego do sezonu, to usiądźcie sobie wygodnie. Zapraszam Was na krótką prezentację właśnie z tą fazerką w roli głównej. Zobaczcie sami. Yamaha F Z osiem w wersji Fazer, czyli ta z czachą z przodu. Generalnie motocykl moim zdaniem taki świetny półśrodek między sportowym, stricte motocyklem, a motocyklem turystycznym. Dla tych, którzy lubią podróżować, ale w takim dość żwawym tempie, zachowując jednocześnie no, taki sportowy charakter motocykla, ale z dość wygodną pozycją, czyli wyprostowaną. Myślę, że Fazer nada się świetnie. Tym bardziej fajna jednostka silnikowa. Moim zdaniem nawet fajniej się tym jeździ, jeżeli słowo fajniej, że tak powiem, dobrze potraktujemy, no bo wiadomo, sto sześć koni w tym F Z osiem jest, względem chociażby porównując do F Z jeden Fazer, gdzie tam jest już w okolicach stu pięćdziesięciu, no to wiadomo, jest troszeczkę mniej mocy, ale myślę, że ten silnik jest taki naprawdę no fajnie wypośrodkowany, bo to jednak już nie jest F Z sześć, ale też no nie jest aż taki harpagan w tym wyższym zakresie obrotów jak F Z jeden. Myślę, że bardzo fajny motocykl nawet dla tych, którzy jeszcze jakiegoś turbo doświadczenia jazdy na motocyklu nie mają. No ale też motocykl, który przede wszystkim fajnie wygląda i myślę, że tutaj znowu względem F Z jeden Fazer jest taki troszeczkę bardziej sportowy. Te kształty tego motocykla moim zdaniem trochę lepiej pasują. No i to wszystko sprawia, że ten model naprawdę bardzo się u Was fajnie przyjął. Motocykle, mimo że cenowo te ładne egzemplarze wcale nie są jakieś najtańsze, no to to jest motocykl fajny, niezawodny, no i z którym też łatwo się potem rozstać w przypadku, gdyby, gdybyście się rozmyśleli, chcieli, chcieli zmienić gatunek motocykla, no to F Z osiem sprzedaje się rewelacyjnie. I co pojawia się u nas egzemplarz, a mieliśmy już takich w tym roku chyba naście, no to w parę dni motocykl znajduje nowego właściciela. No ale to też nie jest przypadek. Dla tych, którzy nas jeszcze nie znają, MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, jak się pewnie domyślacie, ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i tak na dobrą sprawę, e, każdy motocykl, który tutaj się pojawia na dywanie, przechodzi nasze jakieś tam testy, trafia do nas na serwis. Jeżeli widzimy, że coś trzeba zrobić, to robimy to my już z góry. E, no i też przede wszystkim, no myślę, że staram się, żeby motocykle, które Wam tutaj prezentujemy, to była jednak ta wyższa, jak nie najwyższa półka względem zachowania. Nie mówię, że to są motocykle najdroższe na świecie, e, tylko to, że to jest po prostu z tego modelu, to będzie na pewno jeden z droższych, ale ładniej zachowanych modeli. Takich motocykli szukamy. No i też pewnie jest to odzwierciedlenie w cenie, więc jeżeli szukacie jakiegoś okazyjnego e, złotego strzału, no to na pewno nie, nie tutaj. No ale jeżeli szukacie czegoś pewnego i sprawdzonego, no to na pewno ta F F Z osiem Wam się spodoba. Dlaczego? Słuchajcie, motocykl, który tutaj stoi, już przejdę do konkretów, dwa tysiące dziesiąty rok, e, motocykl już wyposażony w system A B S na oba koła oczywiście. No i motocykl całkowicie bezwypadkowy. To jest rzecz, myślę, że bardzo ważna, której się nie boimy, którą też napiszemy Wam na fakturze, więc jesteśmy tego stuprocentowo pewni. E, Motocykl przyjechał do nas w takim stanie, z takim wyposażeniem, w takiej wersji kolorystycznej, z takimi plastikami. Tak jak przyjechał do nas, tak też dzisiaj wygląda, pod takim względem estetycznym. E, Dla potwierdzenia też tego, w, na sam koniec filmu wrzucam Wam parę zdjęć z aukcji jeszcze e, niemieckiej tego motocykla, gdzie też widać cały sprzęt, widać nawet chyba jeszcze tablicę niemiecką, e, przebieg tego motocykla, więc naprawdę staramy się motocykle całe do Was przywozić, takie, żeby tutaj wstydu nie było żadnego. My teraz mnóstwo motocykli sprzedajemy, można powiedzieć tak zdalnie, na telefon e, i wtedy e, no nie miałoby sensu, jakbyśmy wozili motocykle Wam pod dom, za który się musimy wstydzić i tylko się ładnie uśmiechać. To są po prostu prawdziwe e, pewniaki, dobre sprzęty, e, no gdzie które, no gdzie byście nie zajrzeli, no to tutaj lipy nie będzie, żadnych trytytek, jakiegoś spawania plastików, klejenia żywicy, absolutnie żadnej takiej e, kaskaderki tutaj nie ma. Motocykl, tak jak wspomniałem, bezwypadkowy, rama, zawieszenie koła proste, nieprostowane, e, można puszczać kierownicę, jedzie ten motocykl jak po sznurku. Co za tym idzie? Za tym słowem bezwypadkowy idzie za tym to, że motocykl jest cały oczywiście w oryginalnym lakierze. Wszystkie elementy kolorowe na tym motocyklu, czy to są felgi, czy to są plastiki, czy to jest zbiornik, są fabryczne od nowości. Łącznie z oryginalnymi naklejkami tutaj Fazer, e, czy logo Yamahy, przednia czasza, e, czy to gdzieś lewa strona, wszystko tutaj jest fabryka od nowości. No i to, że to są oryginalne, oryginalny lakier, to jest jedno, no bo równie dobrze może być oryginalny lakier w motocyklu, który ma dziesięć lat i mogło to by wyglądać jak gniot, a tutaj obchodząc ten motocykl dookoła, naprawdę nawet jakieś pedantyczne oko, jeżeli mówimy tutaj czy to zbiornik, czy te bocznowiewki, czy błotnik, czy czacha, naprawdę nie ma tutaj żadnej takiej śladu wypadkowości, żadnego ślizgu, nawet żadnego większego zarysowania, słuchajcie, tak jak często to bywa w tych najbardziej wystających elementach, tutaj żaden różek nie jest przytarty, czy na zbiorniku tak samo, żadnej wgnioty, e, żadnej jakiejś większej rysy, to po prostu wygląda bardzo dobrze. Jedyne co to gdzieś chyba, no tu takie mikro ryski na kufrach, no ale to są jednak mocno wystające kufry, e, zaraz też do nich przejdę swoją drogą. Gdzieś po tej stronie o tu takie parę drobnych rysek, ale to nawet nie jest ślizg, to się nie przewróciło, tylko po prostu gdzieś pewnie o coś zahaczyło. No ale kufry bardzo wystające poza obrys motocykla, całe, że tak powiem, baza jest bardzo, ale to bardzo ładna. Eee, druga rzecz, motocykl, bo to bezwypadkowy, no to jest podstawa. Druga rzecz to jest motocykl z niskim przebiegiem. No i o tyle, o ile niski przebieg dla Was to jest zawsze pojęcie względne. Dla jednego niski to będzie dziesięć tysięcy, e, dla drugiego niski to będzie pięćdziesiąt. W tym przypadku, jeżeli chodzi o motocykl, motocykl taki stricte sportowo-turystyczny z dwa tysiące dziesiątego roku, a jak przekręcimy kluczyk, no to mamy, zobaczcie, trzydzieści sześć tysięcy sto procent oryginalnego przebiegu. E, no to to myślę, że naprawdę nie jest dużo. Jakbyśmy sobie to nawet podzielili przez lata, kiedy ten motocykl jeździł, czyli przez trzynaście, no to naprawdę wychodzi tam mniej niż trzy tysiące na rok. E, to wcale nie jest dużo, no to bardziej trzydzieści sześć tysięcy dla tego silnika, który robi zdrowo powyżej stu tysięcy, i się nawet nie zająknie, no to myślę, że to jest hen, hen daleko do jakichkolwiek dużych serwisów. No i to jest znowu kolejna rzecz, bo to, że on jest trzydzieści sześć, to jest jedno, to, że on jest oryginalny, to jest drugie. Ja tutaj e, napiszę Wam także na fakturze ten przebieg, jesteśmy tego znowu stuprocentowo pewni. E, tak samo, no to zdjęcie na sam koniec macie jeszcze z ogłoszenia niemieckiego, gdzie ten przebieg taki był. E, mamy dodatkowo jeszcze taką fajną kartkę z ostatniego badania technicznego na terenie Niemiec e, z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, e, z maja, gdzie ten motocykl wtedy miał dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset czterdzieści. E, no do tyle to jest fajne, że skoro e, jedenaście lat po wyjściu z fabryki miał dwadzieścia dwa tysiące, no to już nam fajnie to mówi, że nie miał wtedy, nie wiem, pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu, e, bo taka historia też równie dobrze mogłaby być i mogliśmy to wyrzucić. Oczywiście V I N do motocykla będziecie mieli zamieszczony także w ogłoszeniu, więc możecie sobie to sami także sprawdzić. No ale oczywiście osoba, która ma jakiekolwiek pojęcie na temat motocykli, przyjrzy się, zobaczy na chłodnicę, zobaczy na sam silnik, zobaczy na uszczelki, na wszystkie inne rzeczy i, i potwierdzi i powie, no faktycznie ten motocykl taki przebieg może mieć, bo on na taki przebieg po prostu wygląda. E, co więcej, motocykl fajnie doposażony. Słuchajcie, oczywiście doposażenie w tych motocyklach bywa bardzo różne i każdy sobie to doposaża po swojemu, no ale to myślę, że jest dla kogoś, kto fa faktycznie gdzieś tam lekko tej turystyki by zażywał, no to myślę, że jest fajnie, bo zobaczcie, macie tutaj przednią szybę wysoką z garbem Puiga, e, lekko taką przyciemnianą, więc troszeczkę raz, że podnosi charakter motocykla, no dwa, na pewno troszeczkę ten wiatr bardziej odpycha. Macie tutaj grzane manetki, e, regulowane, tutaj macie taki przełącznik, więc i lewa, i prawa strona e, macie grzane manetki. Do tego ładowarka e, razem z uchwytem na telefon, taka naprawdę solidna, z ładowaniem indukcyjnym. No komplet kufrów Givi, tak jak już zauważyliście, i to kufry takie bardzo solidne. E, myślę, że mega wpasują do tego motocykla. Oczywiście wypinane i to też jest oczywiście, myślę, że podstawa w tych kufrach, e, że wystarczy kliknąć jeden guzik, pyk, w tej pozycji, czy jednak w tej. O, ciężko jedną ręką, ale się udało, dobra. I wypinamy sobie taki kufer. Jak użyjemy dwóch rąk, no to zajmuje nam to całe dziesięć sekund. No i zobaczcie, możemy jeździć sobie i bez tych kufrów. One są zapinane właśnie na monocase side. No i to też mogłoby służyć w takim przypadku także jako taki delikatny crashpad motocykla. O tyle, co jest fajne, że te kufry nie są tylko przykręcane z boku, tylko mają też taką tutaj rozpórkę, przez co nawet przy jakiejś przewrotce to się nic nie zegnie, nie złamie, więc tutaj też myślę, że fajnie to zostało obmyślane. No i zobaczcie, no bez tych kufrów też motocykl fajnie się prezentuje, bo oczywiście kufry są spoko, jeżeli się ich używa. Jak się ich nie używa, no to można sobie je odpiąć, nic tam tutaj się wtedy nie, nie tarabani, nie kleszczy i to też jest spoko opcja. No i co dalej, słuchajcie, my nam do motocykla wystawiamy Wam także taką naszą książkę serwisową. Tu będzie wpisany serwis, jaki my zrobiliśmy przy tym motocyklu. Co prawda wiele tutaj nie trzeba było robić, bo słuchajcie, macie tutaj komplet opon z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i moim zdaniem jeszcze do zostawienia. Macie tutaj Metzelerki i z przodu i z tyłu bieżnika naprawdę jeszcze trochę jest, więc myślę, że śmiało idzie na tych oponach jeszcze ten sezon na pewno przejeździć. Zestaw napędowy spokojnie odchodzi od zębatki, jest jeszcze dużo naciągu, tarcze, tył, przód, klocki są w porządku, zawieszenie z przodu suche. No i to, co my zdecydowaliśmy się wymienić, no to tylko e, zrobić serwis olejowo. Macie nowy olej w silniku, zalany Motulem dziesięć W czterdzieści, tym siedem tysięcy sto, czyli czerwonym syntetykiem. Sprawdziliśmy ładowanie w motocyklu, jest wszystko na odpowiednim poziomie. Motocyklem zrobiliśmy jazdę próbną, wszystko, że tak powiem, na testach także okazało się być sprawne, czyli pełne oświetlenie i tak dalej. Wszystko w tym motocyklu chodzi jak należy. No z samego silnika, no żadnych niepokojących dźwięków nie ma, no bo to no przy tym przebiegu, no to nie powinno nic tutaj w tym motocyklu Was zaskoczyć. Zanim go jeszcze oczywiście zapalę, do motocykla my przygotowujemy kompletną dokumentację do rejestracji, czyli Wy po zakupie idziecie prosto do Wydziału Komunikacji, tam płacicie sto dwadzieścia złotych, robicie potem ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, cła, skarbówki nie ma. Więc tak naprawdę e, no, no to też jest fajne. My oczywiście właśnie w tym komplecie dokumentów też robimy za Was badanie techniczne na stacji kontroli pojazdów, więc to będzie ogarnięte przez nas. No i oczywiście, słuchajcie, zapraszam Was do nas, MotoRW, Żyrardów, wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli też przysiąść się na tą maszynę, e, przejechać się nawet nią, więc zapraszam, zawsze jesteście mile widziani. Mm, ale też na dzień dzisiejszy uważam, że najbardziej popularną formą zakupu przez Was to jest przyjazd nasz do Was takim motocyklem i to nie jest tak, że Wy go kupujecie w ciemno, tylko Wy możecie sobie zamówić przez telefon oględziny tego motocykla pod swoim domem. Działa to tak, że wystarczy do nas właśnie zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście, my Wam transport tego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę to Wy z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam koszt transportu motocykla. Eee, przyjeżdżamy do Was pod dom, jeżeli Wam się motocykl podoba, to wtedy za niego płacicie. Jeżeli Wam się nie podoba, w co generalnie nie wierzę, ale gdyby, no to wtedy po prostu straciliście koszt dowozu. Myślę, że to jest bardzo uczciwa opcja w obie strony, gorąco też do niej zachęcam. No i też nie ukrywam, że ona nas troszeczkę obliguje do tego, żebyśmy my motocykle wozili fajne, no tak jak wspomniałem wcześniej, no nie miałoby to sensu jeździć z gruzami, że tak powiem, sztywno się uśmiechać i liczyć, że coś przejdzie. Ładnego, ładny montacie motocykl, pewny, sprawdzony. Jeżeli nie chcecie się zawieść, bądź już się zraziliście parę razy i tym razem chcecie kupić coś fajnego, sprawdzonego, no to zapraszam Was do wydania swoich pieniędzy właśnie w MotoRW e, i wybraniu takiego Fazera. Jestem pewien, że niedługo znajdzie nowego właściciela, e, być może właśnie wśród Was. E, no ja już chyba nie przedłużam. E, biorę kluczyki do ręki, e, a jak już jestem przy kluczykach, no to oczywiście trzy kluczyki do stacyjki, dwa czarne, jeden czerwony serwisowy, no i wszystkie zapasowe kluczyki do e, kufrów Givi. Przekręcam kluczyk, czerwony guzik w dół. Motocykl oczywiście zimniutki. Klikamy zapłon. Światełka krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie. Robimy sobie światełka.
No jest lalka. Słuchajcie, jeżeli chcecie mieć to pod swoim garażem, zapraszam Was do kontaktu. No i jestem pewien, że niedługo do usłyszenia. Może nawet do zobaczenia. Lewa w górę. Trzymajcie się, hej.